Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się wyjątkowo katolicką yerba mate. Zanim jednak Wam ją przedstawię, to oczywiście w ramach wiary katolickiej chciałbym Wam pokazać narzędzie do walki ze złem osobowym, czyli różaniec święty, zakupiony, moi kochani, w sklepie pod nazwą Małe Betlejem. Dlaczego ja Wam go pokazuję? Ano dlatego, że jest bardzo fajny, jest zrobiony, słuchajcie, z drewna oliwnego. Drewno oliwne potrafi rosnąć przez kilka tysięcy lat i jeszcze do tego owocować. Co tutaj mamy? Mamy tu y, oczywiście krzyż, prawda? I też y, tutaj mamy napisane Terra Jeruzalem i jest tutaj oczywiście ziemia prosto z Jerozolimy. Y, różaniec jest ręcznie robiony. Tutaj mamy oczywiście Matkę Bożą z dzieciątkiem i yy, w ogóle w tym sklepie Małe Betlejem można kupić bardzo dużo fajnych rzeczy, między innymi oliwę, chociaż ona jest dość droga, kosztuje osiemdziesiąt złotych, ale z tego co słyszałem, to warto. Można kupić też yy, kaszę palestyńską, można kupić również i yy, wiele, wiele innych rzeczy, wyrobów rzemieślniczych, prawda, rzemieślników z Betlejem. W ten sposób wspomagamy chrześcijan z tamtego rejonu, z tego rejonu Palestyny, prawda? Z autonomii palestyńskiej. Ponadto jeszcze tam można kupić też na przykład bardzo dobrą szałwię, którą będę oceniał na swoim kanale. Ona kosztuje dwanaście złotych, ten różaniec konkretnie, ten tutaj kosztował mnie jakieś dwadzieścia złotych, ale mówię, warto kupić, bo naprawdę jest to yy, trwała rzecz i przyjemnie na nim się modli, przesuwając paciorki oczywiście yy, tutaj yy, drewniane, tak? Dobrze, przejdźmy teraz do yy, tego, jaką yerbę będę dla Was oceniał. Moi drodzy, będę dla Was oceniał yerba mate Don Bosco. I teraz jedna mała uwaga. Słuchajcie, jeżeli ktoś mi mówi, żebym nie mówił o religii w przypadku yerba mate, to jest w poważnym błędzie, dlatego że yerba mate jest ściśle związana z wiarą katolicką. Ja o tym mówiłem już wielokrotnie, chociażby wielowiekowa działalność jezuitów w tym przypadku, tak? Yy, czy też tutaj działalność yy, salezjanów, prawda? No i yy, w związku z tym, yy, a propos salezjanów, trzeba by było powiedzieć, kim był yy, no obecnie święty Jan Bosko. Jan Bosko urodził się szesnastego sierpnia tysiąc osiemset piętnastego roku w miejscowości Becci, niedaleko Turynu. I on był, słuchajcie, założycielem rodziny salezjańskiej, to po pierwsze. Czyli, prawda, ojców salezjanów, prawda, sióstr salezjanek, no i tam różnych innych zgromadzeń tego typu. Bardzo ważne jest również to, że był ojcem i nauczycielem młodzieży. On założył oratoria. Pierwsze oratorium założył właśnie w Turynie. I takie oratorium składało się jak gdyby z czterech ważnych dla młodych chłopców części, czyli składało się z domu. W tym domu oni oczywiście musieli czuć się swobodnie, musieli czuć, prawda, tutaj no swobodę, tak, swobodę życia, tak. Druga kwestia to jest oczywiście kościół. Tam uczyli się wiary, tam uczyli się szacunku dla Najświętszego Sakramentu. Kolejna rzecz to jest też szkoła, no tam wiadomo, nauka, prawda, i tak dalej. Też, też no nie było jakichś nacisków specjalnych, nie było stosowania siły. I czwarta rzecz to boisko. Tam musieli oczywiście chłopcy się wyszaleć, grając chociażby w piłkę. I teraz kolejna rzecz to jest to, że święty Jan Bosko miał różnego rodzaju wizje. Jedną z tych wizji była wizja, słuchajcie, właśnie bawiących się chłopców, którzy dokazywali sobie nawzajem, kłócili się ze sobą, byli nieprzyjemni i tak dalej. Jan Bosko chciał użyć siły, ale Pan Jezus powiedział mu, że nie, że on właśnie słowem i przykładem musi tutaj tych chłopców nauczać, tak? Właśnie z tego co wiem, z tej wizji powstało właśnie oratorium. Kolejna wizja to jest wizja piekła, gdzie święty Jan Bosko widział między innymi różnego rodzaju pułapki, na które pociąga oczywiście sam szatan, prawda? I te pułapki można było, tych pułapek można było uniknąć, czy przez właśnie przyjmowanie Eucharystii, przez spowiedź świętą, poprzez modlitwę, akty strzeliste, dobre życie i tak dalej. Ale niestety widział kilku chłopców, prawda, no właśnie w czeluściach piekielnych, tak? No wiadomo, nie każdy dostanie się do nieba, o tym trzeba też pamiętać, że na niebo trzeba sobie zasłużyć. W każdym bądź razie ostatnia wizja, którą chciałbym Wam powiedzieć, to jest wizja Kościoła Świętego. Wizja okrętu papieskiego, który był atakowany przez inne okręty. I moi drodzy, co się stało? Otóż ginie papież, ale szybko zostaje wybrany następny. I następny papież, słuchajcie, prowadzi Kościół Święty, czy ten okręt, w kierunku dwóch kolumn. Pierwsza kolumna to jest oczywiście kolumna Eucharystii, czci dla Świętej Eucharystii, druga kolumna to jest kolumna Matki Bożej, prawda?
I on cumuje właśnie przy tych kolumnach ten okręt papieski. I okręty, które atakują okręt papieski, zaczynają walczyć między sobą i niszczą się nawzajem. I w ten sposób Kościół Święty katolicki zostaje uratowany. Także tak to, słuchajcie, moi drodzy, tutaj wygląda. Święty Jan Bosko umiera trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku w Turynie i w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku papież Pius jedenasty dokonuje jego beatyfikacji, a w pięć lat później zostaje on kanonizowany. Tyle, jeżeli chodzi o księdza Jana Bosko. Dlatego ja o nim tyle mówiłem, bo uważam, że warto powiedzieć parę słów o założycielu Salezjanów, który jest pokazany tutaj właśnie na tym, na tym zdjęciu, czy też portrecie yerba mate Don Bosco. Teraz przejdźmy do samej yerby. Pozwólcie, że ją sobie w międzyczasie zaleję. Sama yerba jest robiona metodą barbacoa. Robiona jest ona, słuchajcie, w prowincji Missiones w Argentynie. Cena tej yerby to jest trzydzieści sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na yerba mate dwadzieścia cztery. Jest ona robiona przez Salezjański Instytut Agronomiczny Pascual Gentile. No właśnie tutaj na tym terenie Missiones, założony przez Salezjanów w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Także tak to, słuchajcie, tutaj to wszystko wygląda. Przejdźmy teraz do wyglądu pudełka. Pudełko wygląda, czyli opakowanie wygląda w ten sposób. Widzimy tutaj księdza Jana Bosko, prawda, wyraźnie. Przyciąga oko od razu właśnie ten wizerunek księdza Bosko przede wszystkim, tak? Ale jest wada tego pudełka, mianowicie nie mamy tutaj nigdzie opisane, jak przygotować yerba mate, nie mamy tutaj też składników mineralnych, za to mamy tutaj opis właśnie, kim był ksiądz Jan Bosko, prawda? Urodzony w Bekci, niedaleko Turynu. No mamy tutaj, tu widzę dane teleadresowe również, prawda? I tyle. No pudełko jak pudełko, no mnie, mnie osobiście przyciąga oko właśnie tutaj wizerunek księdza Jana Bosko.
Natomiast y, o wadach tego pudełka już mówiłem. Y, Przede wszystkim wadą jest to, jeszcze raz powtórzę, że nie ma tutaj y, pokazanych, y, pokazane jak się robi tą yerbę i nie ma również tutaj pokazanych, y, moi drodzy, y, minerałów, składników mineralnych, odżywczych i tak dalej, co jest zwykle na innych yerbach. Y, Co jeszcze mogę powiedzieć o tej yerbie, to jest to, że to, to nie jest yerba y, z klasyfikacją organiczności. Natomiast jest to yerba robiona w stylu organiczny. Jest to yerba robiona przez małą instytucję. Jest to yerba rzemieślnicza oczywiście. Także tyle mogę tutaj powiedzieć na ten temat. Teraz pokażę Wam, znaczy opiszę Wam zapach tej yerba mate. Zapach jest dymny i słodowy. Dymno-słodowy. Takiej y, łąki, ale bym powiedział łąki takiej y, zalanej wodą i spalonej słońcem. W ten sposób bym to opisał. Z kolei tutaj jak wygląda liść. Liść jest średnio cięty, tak jak czytałem, natomiast ja bym powiedział, że raczej on jest tutaj w niektórych miejscach drobno cięty. Jest też sporo pyłu. Widzimy tu sporo pyłu. Jest to elaborada con palo, czyli z patyczkami, prawda? Patyczki ułatwiają nam picie yerba mate. No dobrze, teraz jak smakuje ta yerba? Jeszcze powącham tutaj z pudełka, żeby Wam jeszcze opisać zapach z pudełka. No tak, jest to po prostu yy, łąka yy, przepalona, z, zalana wcześniej wodą, czuć słodowość i tak dalej, a tu oczywiście znacznie bardziej po zalaniu wodą. Dobra, próbujemy. Pierwsze, co się nauczy w oczy, to jest ściąganie i długi, długi aftertaste na języku. Jest to yerba trawiasto-dymna. Czuć dymność w tej yerbie, trawiastość również. Co jeszcze w niej czuć? Czuć taki smak, szlachetny, kwaśny smak. Nie kwasiżurowość, tylko kwaśność. A taką kwaśność szlachetną.
Co jeszcze mogę tutaj dodać? To jak miał porównać tą yerbę z innymi yerbami, to bym ją przyrównał do dosyć mocno do klasycznej Argentynki, czyli do czerwonej Amandy. Amandy w czerwonym opakowaniu. Zresztą nawet jest napisane, że jest to klasyczna, klasyczna właśnie Argentynka. Do czego ta yerba mate by pasowała? Ta yerba mate pasowałaby moim zdaniem doskonale pod różnego rodzaju mięsa, pod bestroganowa na przykład, pod no kaczkę również, ale pod na przykład pasowałaby pod um, już Wam mówię, yy, pod wątróbkę, pod płucka, pod żeberka również by pasowała doskonale. Serduszka, podroby generalnie rzecz ujmując. No pod żeberka, jak już mówiłem, również. Jeśli chodzi o słodycze, to myślę, że pod szarlotkę, pod murzynka, pod piernika też, takie aromatyczne ciasta. Na pewno pasowałaby pod słone paluszki, pod krakersy, wszelkiego rodzaju tego typu rzeczy, pod mieszankę studencką, o coś takiego. Jeżeli chodzi o moją taką ocenę, powiedzmy, szkolną, tam mi postawił albo dobrą piątkę, albo nawet szóstkę. Sztos to może nie jest, bo jest to, mówię, klasyczna Argentynka, nie ma to jakichś wybi- wybijających się smaków, natomiast jest to dobra Argentynka, bardzo dobra nawet bym powiedział, bardzo dobrze zrobiona. Nie ma tutaj się do czego przyczepić, uważam. A najfajniejsze, mówię, ten aftertaste na języku, to że właśnie jest takie ściąganie, uczucie ściągania też jest bardzo, bardzo fajne. Dobra, także to, słuchajcie, moi kochani, byłoby na tyle. No i yy, szczęść Boże, Marcin Wiśniarski, jak zawsze, dobra yerba mate.